Siemanko wszystkim. Dziękuję bardzo za nominację. Ja swoją szesnastkę kieruję oczywiście do drużynowych. Nie będzie epidemii, bo tego już wszyscy mają dość. Ale myślę, że się nikt nie obrazi. Witajcie drużynowi. I lecimy z tym. Nie jest wielką sztuką spisać 16 wersów. Prawdziwe Hot 16 to 16 elementów. Te 5 celów, 5 motorów, 6 wymiarów bez wykrętów. Stosujmy nieustannie, bez żadnych odstępów. Nie robisz postępów, właśnie po to Adalbertus, by skautingu trueschool krzewić w każdym z zastępów. Szykuj dobry obóz i by nie popełnić błędu. YouTube dyskonektuj, HotCampChallenge zaakceptuj. Jak zatrzymać epidemię, nie wiem, zróbmy swoją. Skaut-stylówa, przyrzecznie, Bóg wartości, honor. Działać pro bono, CDU i być podporą. A respekt mieć głównie przed Boga Koroną. Ja was wszystkich nominuję do dobrej zajawki. 16 nowych skautów w każdej parafii. 16 tysięcy w 120 miesięcy. I będzie nas w Polsce prawie 3 razy więcej. 3 razy więcej. Słuchajcie. Możecie oczywiście wpłacić jakąś tam kasę, spoko, kupią za to trochę rękawiczek czy kombinezonów, ale chciałem powiedzieć coś innego. Pamiętajmy, że wy, drodzy drużynowi, macie prawdziwą szczepionkę, unikalną szczepionkę. W Polsce jest tylko 60 drużynowych. Chłopaków, którzy skończyli kurs szkoleniowy, mają kompetencje i dyspozycje do tego, żeby prowadzić drużynę w pedagogice skautowej. To jest prawdziwy ratunek dla świata. Kiedy masz wpływ na życie kilkunastu chłopców, kiedy dobrze robisz swoją robotę i oni zmieniają swoje życie, są coraz lepsi, coraz bliżej Pana Boga, zmieniają nie tylko siebie, zmieniają też swoje otoczenia. Kilku z nich w przyszłości też będzie drużynowymi i też będą mieli wpływ na kolejne kilkanaście, 20 osób. W tym spojrzeniu ratujesz nie kilkanaście osób, ale być może kilka tysięcy. I to nie ciał, ale dusz. Pamiętajmy o tym. To jest unikalna sprawa. To, że teraz jesteś drużynowym, to jest właśnie ratunek dla świata. Dlatego to jest moja nominacja. Ja nominuję wszystkich drużynowych do tego, żeby przygotowali świetne, nieziemskie, kozackie obozy, bo bardzo mocno wierzę, że te obozy będą w tym roku. I to jest moja nominacja. Ale, żeby nie było, że się nie umiem bawić, to w ogóle chciałbym wszystkich nominować, którzy mają ochotę coś nagrać, ale no wiadomo, kogoś muszę wymienić z nazwiska, więc nominuję do szesnastki ksiądz Tomasz Dulski, ksiądz Grzegorz Tabaka, Krajowa Ekipa Muzyczna, składam to na ręce Adama Mikulskiego i Emilii Danileckiej, Emil Zawadka, Piotr Bogusz, Maciej Zapiór, Krzysztof Noworyta, Zbigniew Korba, Wojciech Biernacki, Łukasz Nowak, Wojciech Nowak i Michał Mazurkiewicz. Twoja szesnastka ma być po francusku. Czuwaj.